Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku budowy naszej Asterki Perełki, w którym, oj, będzie się działo. Przypominam, że w poprzednim odcinku nasz bolid otrzymał m.in. Lambodorsy, potężną tubę basową w bagażniku, czy ten skromny generator docisku.
A dzisiaj w planach dla naszej perełki mamy, słuchajcie, body kit. Body kit od firmy... <clears throat> Są to najbrzydsze progi, jakie udało nam się znaleźć. No jest lala, nie? Jest lala. Myślę, że będziemy to kleić na jakimś gównolicie, bo nie da się tego raczej przykręcić. Tu mamy tylny zderzaczek, jak widzicie, przygotowany na jedną końcówkę wydechu, ale tych końcówek wydechu, jak wiecie, z pierwszego odcinka, jak go nie oglądaliście, to tutaj link do pierwszego odcinka będzie nieco więcej. Chodźcie.
No ale bodykitem się zajmie dzisiaj Szymon z panami z Omegi, co nie? A ty dzisiaj, Adrianku, jakie zadanie robocze?
No plotę warkocze nadal, nie?
<laughs> Jak się zrymowało.
No także Adi rozpoczyna od przedłużenia wiązki drzwi do Lambodorsów, którego nie udało mu się zakończyć poprzednim razem.
To jest specjalna technika zaplatania proszę. To jest warkocz pod wezwaniem równości.
What the hell? Moi drodzy, a w międzyczasie jak Adrian kręci warkocza, a Szymon pojechał po akcesoria do naszych zderzaków i tak dalej, prezentuję takie oto przepiękne lampy seksu, którymi od razu zajmę się montażem, żeby coś przyspieszyć w naszej perełce. Jak ci się podobają, Adrianku?
Ja myślę, że nie byłoby perełki bez czegoś takiego. Za to były zawsze punkty dodatkowe. Mam nadzieję, że tej wiązki nie będę musiał przelutować.
No myślę, że tak. I cyk, przejście, kurwa,
No.
fajne, co nie?
No.
No groźnie to wygląda, chłopie.
Groźnie, groźnie, ale dopiero ze spoilerem, o właśnie.
Ale tak dla całokształtu zróbmy taki właśnie...
O właśnie.
Jo.
Znaczy jest za mało prądu na tej żarówce.
Wiesz, no byle jakoś działało, no.
Żeby z przepisami się zgadzało chociaż trochę.
A tu się nic nie będzie zgadzało z przepisami. No, okazało się, że w wiązce naszych lamp seksu coś było spierdolone, więc postanowiliśmy, że zajmiemy się tym później, a póki co...
Dobra, Szymonie, wytłumacz widzom, co z tym ogrodzeniem dla kur będziesz robił dokładnie.
No, zważywszy na fakt, że nasze zderzaczki przyszły, że tak powiem, puste w środku, no to jest taki znany, dawny patent tuningowy tak zwanego siateksu, który od czasu do czasu był wykonywany z jakichś bardziej profesjonalnych siatek, natomiast my wykorzystamy do tego siatkę ogrodową.
Nice.
Daniel powiedział, że coś takiego należy nałożyć przed klejeniem za pomocą kleju do szyb i jak się to nałoży, to wedle prawidłowej sztuki powinno się to dać. Spalić kiepa, przeczekać, żeby podeschło i dopiero wtedy kleić.
Dokładnie. Czas schnięcia gruntu jest wprost proporcjonalny do palenia się papierosa. Jednej sztuki. Stara szkoła.
Tomsia, już możesz kosić tą trawę.
To jest jego pasja.
Kurwa.
On nigdy nie przestaje. Nigdy.
Kosiarz umysł, kurwa.
Tylko czekaj! Nie wypaliłeś peta.
To teraz.
Mówiłem? No mówiłem, że już nie będzie promocji na zwrot 150 zł z Mubi i już nie ma. I teraz jest promocja na 100 zł. Może i teraz dostaniecie 100 zł zwrotu za zakup ubezpieczenia w momencie, gdy zakupicie je korzystając z linku, który znajduje się w opisie tego filmu, ale za to dostaniecie też 100 zł, jeżeli polecicie Mubi swojemu znajomemu, mamie, szwagrowi, siostrze, bratu albo komukolwiek tak naprawdę. Bo kupując ubezpieczenie na Mubi dostaniecie specjalny link polecający, który możecie wysyłać waszym bliskim i wtedy, nie dość, że wy dostaniecie stówkę, to wasz bliski również dostanie stówkę. Każdy będzie zadowolony, każdy będzie miał auto ubezpieczone tak tanio, jak tylko się w ogóle da. Proste, wydaje mi się, że proste. Sprawdzajcie link w opisie, a my wracamy do Asterki.
Dobrze, moi mili państwo, z racji, że z lampami seksu wyszły jakieś tam pewne przeszkody co do kabelków, elektroniki i tak dalej, to ja, żeby też przyspieszyć cały proces perełkowania, wezmę się za kolejną modyfikację, którą jest to, czyli lustereczka, które mają nawiązywać chyba do BMW M3 E36. Tak mi Szymon przynajmniej mówił. Dobra, bierzemy się za robotę. Ja wam coś pokażę. To jest plasticzek, który ląduje tu, od wewnętrznej strony. I jest siateczka, jakby to miał być głośnik. A uwaga. A tego głośnika tu nie ma. Opel was oszukał w waszych astrach. Tu nic nie gra. Szymon, coś ty wybrał. No, jest git.
Tuning, tuning, no.
Tuning.
Qu'est-ce que je vais te nommer? Je vais te nommer l'amour, l'amour tendre, l'amour qui chante.
Jak oceniasz pracę?
Tak myślałem.
Znaczy powiem tak, sama w sobie siateczka ogrodowa uważam, że spełniła swoją rolę w sposób należyty. Jak chodzi o czystość prac i taką finezję przy docelowym wykonaniu, powiem tak, gdybym odebrał tak auto od kogoś, kto by mi je robił, to bym nie był zadowolony, no ale w przypadku tego projektu perełeczki chyba jest to na odpowiednim poziomie.
Całkiem nieźle, jak to określiłeś.
Ale to chodzi o to, jak to wygląda od zewnątrz.
Aha!
No tak, gdzie niegdzie są pewne prześwity tutaj z tego kleju.
Niedociągnięcia.
Niedociągnięcia, albo można to też potraktować jako taki naddatek, żeby się na pewno dobrze trzymało.
O. Ja powiem tak. Źle się to robi, a jeszcze gorzej to wygląda.
L'amour tendre, l'amour qui chante douce.
<clears throat> No, muszę przyznać, że pewnie dało się to zrobić bardziej estetycznie, ale cały projekt naszej Asterki w żadnym momencie w sumie nie miał być estetyczny, także no jest dobrze. Czas więc na przymiarki wspaniałego bodykitu, który z tyłu okazało się, że nie ma ochoty pasować przez kulę od haka.
No.
Straszne to jest. O Jezus. Kurwa, jest straszne. Powiem ci, że jeszcze takiej brzydkiej nie widziałem.
Hopie.
O tak!
Need for Speed wjeżdża.
No, ja mam aż w głowie muzyczkę z menu Need for Speed Undergrounda 2, jak na to patrzę.
Marzenia się spełniają w końcu.
<laughs> Kiedyś klasa średnia, a teraz proszę bardzo, do czego doszliśmy. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj kończymy pracę. Wstępnie mamy przymierzony zderzak z tyłu, ale już wiemy, że nie będzie łatwo, więc widzimy się jutro i jutro będziemy, mam nadzieję, kończyć pracę nad stroną bodykitową tego samochodu. Dobra, słuchajcie, dzisiaj jest kolejny dzień naszych zmagań z Asterką. Zadanie numer 1 to spasowanie bodykitu, który już wiemy, że jest w tym dosyć trudnym pacjentem, ale myślę, że damy radę. Jakiś dziwny klucz.
Kto będzie wybierał materiał? Do odcinka? Mateuszek.
Gdzie jest Mateuszek?
Mateuszek pojechał do Włoch.
A kto trzyma kamerę?
Pan pomocnik!
Jest dobrze, Krzysiu?
Nie wiem.
Jest tanio.
Jest dobrze, czyli dobrze.
Jest tanio.
Czyli jest dobrze. Jest dobrze.
Ardianek! Co zaraz, grzej spawarkę, chłopie. Bo ja tutaj już mam dary losu.
Oh shit. Stop. Potrzebuję śrubę.
I moja wizja jest taka, żeby to wjechało na środku. O, gdzieś tu. No. I to. No to tu, no i tam to najlepiej gdzieś tam tak. Tylny zderzak siedzi jak ta lala. My natomiast przystępujemy do kolejnych walk z naszym bodykitem, czyli do walki z progami, do walki z przednim zderzakiem i walki z błotnikami, która prawdopodobnie będzie najbardziej wymagająca, bo błotniki generalnie w planie nie były jako tako, natomiast zastosowanie zawiasów lambodorsowych to wymusiło, ponieważ się tam odpowiednio nie mieszczą, więc je trzeba pociąć, no a chcielibyśmy to też zrobić tak, żeby to nie było po prostu wycięte, tylko no z tym sznytem, z tą pasją i miłością do samochodów. A tak w ogóle to mi chyba głupio i szkoda, że my to auto kupiliśmy i coś takiego z nim robimy. Jeżeli ogląda to właściciel tej Astry, który nam ją sprzedał, to przepraszam.
Powiem tak, jako doświadczony mechanik w tym układzie wydechowym jest jeden niewybaczalny błąd. To znaczy katalizator. Na każdym dobrym warsztacie, każdy dobry mechanik wie, że trzeba wyciąć katalizator. Trzeba.
Pamiętacie LEDy, które montowaliśmy z Mateuszem w pierwszym odcinku? To właśnie je demontuję, żeby zmienić progi. Dobrze, kurwa, że nikt tam nie stał, ja pier... Jesień, kurwa, średniowiecza tu się odpierda. Że niby tak? No nie będzie to się trzymać na razie. Nie wiem, nad czym się to ma trzymać. Szczerze powiedziawszy, no tak średnio bym powiedział.
No i okazało się, że demontaż progów przez Ardianka poszedł na marne, bo nasze progi to tak naprawdę nakładki na fabryczne nakładki progów. No więc postawiliśmy na rozwiązanie, które sprawdziło się świetnie przy siatkach do zderzaka, czyli na klej do szyb. A w międzyczasie połączyliśmy się z naszym korespondentem z Włoch, by dowiedzieć się, jak Lamborghini to robi, że zawiasy od Lambodorsów mieszczą się pod błotnikami, a u nas jest z tym problem.
Wiesz co, to ja już ci tu pokazuję, jaki model potrzebujesz. Murcielago, Countach, może jakiś Aventador, to ja coś tu ogarnę.
Myślę, że Aventador to jest najbliżej tego, co my tutaj mamy.
Dobrze, to nie ma problemu.
Weź no, o, to po prawej to jest takie podobne do Asterki. O, no. Ty, no to jest tak, Krzychu. <laughs> Dobra, mamy to. Kurde, dzięki Mateusz. Dzięki, gdyby nie ty, to by się nie udało. Dzięki, baw się dobrze tam. No, pa.
Siema.
Wiemy wszystko, ej, to jest 100. Chłopacy, ej, dzwoniliśmy do Lamborghini i tam jest, tak samo jest, kurwa, tutaj, wiesz, te...
Wypchnięte, nie?
Takie właśnie tu, wiesz, wloty, wyloty. No, normalnie tak było.
Wyloty.
Tak, tak.
Słuchaj, no to opcje są...
No ale pokaż mu na nagraniu.
No.
No no. No to jest to.
Ja jestem za.
Tak, o, no identycznie normalnie, no.
No tak, no to ja myślę, że to będzie szybkie pasowanie.
Czyli oni mają ten sam problem co my.
Dokładnie.
I rozwiązują go tak samo jak my. Elegancko lecimy.
Jezu, mam nadzieję, że wy to widzowie docenicie. To jest taka robota z tym. Obejrzyjcie to chociaż, proszę. Ja proszę widzów, żeby to obejrzeli chociaż.
No a oglądajcie, przecież takiego druciarstwa nie będzie nigdzie, nie? Nie trzymasz już to.
Mi to już się nawet przestało podobać. Bo mnie to wkurza po prostu. I powiedzcie szczerze, czy komuś z was to się podoba. W ogóle, wiecie, kupiliśmy to auto za 3,5. Nie mam na pewno wszystkich kosztów zapisanych, ale generalnie zostało w to auto wsadzone tak, że licznik jest na jakichś 11 tysiącach, nie? A czy wygląd tego samochodu się poprawił?
Myślę, że jest kurwa wpyte. To widzicie? Tutaj po prostu wszystko jest ukształtowane specjalnie, aby ten pęd powietrza tu kurwa się załamał i uciekł stąd jak najdalej, jak zobaczę ten samochód.
Update. Będziemy modyfikować układ wydechowy i wycinać katalizator, który mamy nadzieję, że choć w jakimś stopniu zrekompensuje koszta poniesione na ten mało rentowny projekt.
Myślę, że dźwięk tego silnika zrekompensuje ci.
A na pewno, na pewno. To musi być...
Nagrajmy przed po.
Daj mu trochę!
Nie lubię tego.
W ręce prowadzącego wręczam najważniejsze narzędzie na warsztacie.
Bo posługiwałem się tym dwa razy w życiu.
Proszę. Dwa razy co nim robiłeś?
Podobne rzeczy. I dwa razy skończyło się to prawie wstrząśnieniem mózgu, kurwa. <laughs> Tak napierało.
Masz, słuchaj, opcję powtórzyć to.
Nie mogę się doczekać. Mam ciąć za tą flanszą?
Tak. Ej, dobra, a co to jest? Bo ja nie wiem. To jest tłumik środkowy, teoretycznie przelotowy.
Tłumnik. Tumnik.
Ale ja bym go zostawił, bo się nie będzie dało wytrzymać za tym samochodem.
Are you sure about that?
No, coś.
Ile pieniędzy widzisz w środku?
Kurwa, no jest coś.
GM28.
28?
Tak.
Zaraz wezmę telefon, to ci coś powiem.
No spokojnie, ktoś tu jest szybszy.
Za jedną sztukę 747 zł.
No, to opłacało się.
To już coś.
Odcina! Ale przegazuj i krzycz, to wtedy odda na filmie głośność.
Dobra, będę mówił takim tonem teraz, kurwa, słuchajcie!
Jest mega głośno!
Troszkę jest. Dobra, moi drodzy, kolejny dzień zmagań z naszą perełką, który ja rozpocząłem od wizyty w sklepie, który specjalizuje się w różnych częściach do układów wydechowych, więc no to, co zostało zalecone, by zakupić, zostało zakupione, czyli 4 metry rury oraz to. Mateusz, zgadnij, jak to się nazywa.
Zygzak pipe?
Nie. Wężownica. <laughs> Więc mamy 4 metry prostej rury i wężownicę, które powinny załatwić nam układ wydechowy do Asterki.
Yeah. The city is up in the madness. The people is giving the damage. They turn into animal savage. So rhinos and Hippos and mammoths. The hero was coming, I'm locked in. You know that I'm winning, I'm top 10.
Zakładaj jedno, drugie i spawamy.
But who came from the bottom? My enemies know that I got it.
Pozwolisz, że już skończę to, dobra?
I'm watching them sprout and harvest. The greatest was always in my plans. Battle the kid is white flag.
I teraz tak, pasowałoby ją chyba jeszcze trochę wpuścić w zderzak, nie? Więc ja bym tutaj wyprodukował taką prostą linię.
Tylko ona to tak musi, tak jeszcze tutaj nawet musi wejść, nie?
Tak, tak, bo to wszystko tutaj się będziemy jakby gdzieś...
Aż tak?
No, gdzieś tak, tak.
<laughs> Dole. No.
No, <laughs> zajebiste, korekcyjne to chyba są.
High quality?
No pewnie, że tak.
<laughs> No, tyle widać. No i teraz to tak.
Step into your lawn, turn skyscrapers into croutons.
Moi drodzy Państwo, decyzje zostały podjęte. Będzie zarówno przypałowo, jak i w pewien sposób nowocześnie, ponieważ nasz główny gwóźdź programu, czyli dwie prostokątne końcówki układu wydechowego, zostaną zamontowane tutaj. Ale będą one fejkowymi końcówkami układu wydechowego, czyli rozwiązanie znane chociażby z nowych Audi czy też Mercedesów, gdzie są końcówki, które tak naprawdę końcówkami nie są. Prawdziwe końcówki układu wydechowego będą dwie z rozdwojeniem dwukrotnym, więc tak naprawdę cztery. I te cztery prawdziwe końcówki układu wydechowego, dwie będą tutaj, dwie będą tutaj. No i czego więcej potrzeba do szczęścia?
Niech idzie do góry, jak będziesz płacić.
Spawarki.
The people is giving the damage. The people is giving the
Troszkę w dół.
Najlepsze wieszaki do wydechu marki BMW Klucz. Klas.
I tutaj myślę, że należy zaznaczyć to, że nasze oczekiwania wobec tego samochodu są bardzo niskie. To nie jest tak, że jak przyjedziecie do chłopaków z Omegi, to wam tak zrobią. Chyba, no nie?
Tłumacz się.
Znaczy...
Kolega wszystko powiedział.
Klient nasz pan.
Więc tutaj były życzenia takie, żeby można było popatrzeć i docenić to, jak coś można zrobić źle.
Jak zwykle.
I poza kamerami chłopaki mi mówili, że tak mówię, że mi już szkoda was, że wy się tak nad tym męczycie, a oni powiedzieli, że to jest dla nich relaks, jak sobie mogą coś tak kurwa odjebać. Dużo przeklnąłem, ale o to chodziło, nie?
No to prawda, tak.
Tak. Spierdolić koncertowo to jest po prostu to.
To jest relaks, to jest relaks na warsztacie.
No.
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 Od góry to wygląda jeszcze podlej.
Jest zajebiście.
O Jezus.
Dobra, Adam, pal tego przęta.
Ej, właśnie brzmi zaskakująco dobrze.
To trzeba wyciąć więcej. Adam, trzeba wyciąć następny.
To jest za ładnie. To jest za ładnie.
No, trzeba wyciąć tłumik.
Trzeba wyciąć.
Nie, no już dobrze jest.
Tak, tak, tak. Trzeba wyciąć.
My to zrobimy w nocy.
Tak jest.
No to sobie róbcie co chcecie.
No to tak, moi drodzy, nasza asterka wygląda ze swojej najpiękniejszej perspektywy. Jak już słyszeliście, wydech i widzicie też, wydech jest zrobiony. To, co nam zostało tak naprawdę, a w zasadzie to Adamowi, bo my jesteśmy zbyt głupi na to, by coś takiego zrobić, podłączenie Flamer Kita, więc w następnym odcinku mam nadzieję, że my i wy zobaczycie, jak asterka zionie ogniem z wydechu, ale to za tydzień w czwartek o 17.
Czy to był dobry pomysł?
No nie.
Parę idzie.